Powiem Państwu tylko tyle, że mnie się udało w dwa tysiące siódmym roku na Armii Krajowej zrobić chodnik za osiemdziesiąt pięć tysięcy sto siedemdziesiąt złotych i dwadzieścia trzy grosze. A proszę Państwa, w dwa tysiące ósmym roku, bo tu mam też w ulotce budowę chodników i ulic według standardów europejskich, tylko Państwu przeczytam remonty już chodników i jaką sumę pochłonęło. Remont odcinka chodnika Chrzęsne przy ulicy Karskiej przy drodze powiatowej Postoliska Sulejów sześćdziesiąt dziewięć, remont sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia trzy złote i dwadzieścia cztery grosze. Następny remont odcinka przy drodze powiatowej miejscowość Postoliska w ulicy Spacerowej, relacji Tłuszcz-Postoliska sześćdziesiąt osiem tysięcy czterysta trzydzieści sześć złotych pięćdziesiąt jeden groszy, ten sam dwa tysiące ósmy rok. Remont chodnika przy drodze powiatowej Tłuszcz-Postoliska następny dziewięć tysięcy dziewięćset czternaście złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Następny remont odcinka chodnika miejscowości Stryjki przy drodze powiatowej Tłuszcz-Białki trzydzieści cztery tysiące sto osiemdziesiąt złotych pięćdziesiąt groszy. Jeśli po trzech latach użytkowania chodnika my wydajemy tak potężne pieniądze na ich remonty, to przed chwilą czytałam, nie,
A ile nowy kosztuje? Przepraszam.
Polega cały problem. To są, tak naprawdę to jest budowa nowych odcinków poprzez zmianę, poprzez zmianę nawierzchni. Gdybyśmy nazwali to zadanie inwestycyjne budowa chodnika, musielibyśmy uzyskiwać, powiat wymagałby, zresztą to jest zadanie realizowane przez powiat, my tylko dofinansowujemy to i, i, i że tak powiem, ta kwota jest jeszcze pomnożona razy dwa, bo to jest tylko, stanowi pięćdziesiąt procent całkowitych kosztów inwestycji. Gdy nazywamy coś remontem bądź przebudową, potrzebne jest tylko zgłoszenie. Nie potrzeba wykonywać dokumentacji projektowej. Zmieniamy nawierzchnię z gruntowej na nawierzchnię utwardzoną. I taki jest tytuł, a tak naprawdę to chodzi o to, by budować jak najtaniej, bez koniecznych i niezbędnych tych wydawania tych środków finansowych na nie zawsze no, potrzebną tę dokumentację projektową.
Jedyne, co Państwu powiem, to orientowałam się, czy w ościennych gminach jest coś takiego jak limit dla radnego do wydania na osiedle. Nie, proszę Państwa, to pokutuje tylko u nas. A według mnie radnej trzylet, ze trzy, z trzyletnim stażem powinny być w gminie ustalone priorytety. Robimy to, to, to. Nie musimy my o tym decydować, samorząd. Zbieramy się tutaj, Państwo mówią, co najbardziej Państwu dokucza i według tego robimy priorytet. Najpierw robimy to, tamto i owamto. Mnie się to nie udało, może się następnej radnej uda.
Nie jest tak, że ja daję pani Hani te pieniądze, ja daję Państwu na, na realizację pewnych przedsięwzięć i proszę pamiętać, że pani Hania czy pan Tadeusz, wymieniając tutaj, informując Państwa, nie byli tymi osobami, tymi radnymi, którzy dostali małe pieniądze, bo są to duże środki finansowe.
Ja już ja rozumiem, to są, to są na osiedle.
W odniesieniu, oczywiście one mogą być co nominalnie niekoniecznie satysfakcjonujące, ale w odniesieniu do innych radnych, do innych terenów są to znaczące środki i tutaj myślę, że gdybyśmy zrobili ranking, kto jak ile dostał w danym roku, to, to te osoby na pewno byłyby.
Ale, ale my nie mamy, nie mamy te potrzeby, potrzeby są na pewno większe na tych osiedlach niż, niż, niż te pieniądze.
Potrzeby są bardzo duże. Potrzeby są bardzo duże. Ja zauważam jakąś tam szansę zwiększenia tych środków finansowych przy okazji podziału tak zwanej nadwyżki budżetowej, która zawsze się tworzy na skutek <clears throat> czy to zwiększonych dochodów zrealizowanych, czy to na skutek pewnych niewydanych pieniędzy.
Ja radni się nie...
Takie środki finansowe są, nie będą to duże, ale, ale te najważniejsze rzeczy, na te najważniejsze rzeczy postaramy się wspólnie tutaj no, zabezpieczyć te pieniądze. Nie wiem, jakie to będą. Będzie to rząd wielkości powiedzmy kilkudziesięciu tysięcy złotych na, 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 na jednego radnego, ale to nie jest kwota
Kiedy, kiedy to będzie wiadome?
po sesji trzydziestego pierwszego marca.
Spotkamy się? W kwietniu?
Zapraszam do... Znaczy wie pan, no, zapraszam do urzędu.
Spotkamy się w kwietniu i porozmawiamy, czy co, co dalej.
Ja mam jeszcze jedno pytanie.
Ale proszę pana, jeszcze chciałem panu powiedzieć, że radnych wokół z, z miasta jest tylko pięciu, a
Sześciu, sześciu.
Panie Stefanie, dlatego ja chciałem zapytać, czy jest wypracowany, czy jest wypracowany klucz podziału tych stu pięćdziesięciu tysięcy?
wokół sześciu, tak? O właśnie, a ze wsi jest dziewięciu.
Czy to jest na ilość mieszkańców, czy na kilometrów drogi, czy na ilość krów, czy na ilość psów, czy na ilość panien, wdów?
Na poszczególne obszary.
No to może jest jakiś klucz do tego.
Nie, panie Januszu, to se ktoś pstryknął i powiedział, radny ma sto pięćdziesiąt.
To my byśmy wtedy, my byśmy wtedy pomyśleli, albo byśmy wdowy sprowadzili, albo te psy, albo...
No właśnie.
Albo może przekształcić nasze osiedla
Wiejskie.
Tak.
O!
w
Cztery, cztery okręgi, wtedy będzie więcej pieniędzy.
Po trzydziestu latach sto metrów to
Proszę pana, pan wie doskonale, że klucz podziału tych pieniędzy tworzą sami radni, ponieważ oni mają ostateczną, e, ostateczny głos w głosowaniu nad, nad budżetem.
Urządzeniu gminy.
Chylę, chylę czoło, panie burmistrzu, mam okazję poczytać yy, protokoły z posiedzeń komisji i widzę, jak to się właśnie odbywa. Że jak pani Hania Kurek zwraca się do pana, że kiedy będzie przyłączone osiedle Górki do Tłuszcza, to pan wstaje i mówi, no przecież pani jest radna, złożyła pani wniosek? Ja jestem tylko od wykonywania roboty. Jak pani wniosku nie złożyła, to ja nie robię. No czyli, czyli ja mam świadomość, że pan powinien robić to, co panu każą radni.
Znaczy,
A póki co jest sytuacja, jaka jest.
proszę pana, w kwestii przyłączania, przyłączania,
Ale nie, to ja dałem tylko za przykład.
no tak, no bo to jest bardzo trudna decyzja. Przegłosować coś, co skutkuje później w kosztach, no bardzo mocno w budżecie. Trzeba pamiętać o tym, że później musimy ponieść koszty związane z całą przekwalifikacją.
Ale to nie, ale to nie było meritum sprawy, to co pan teraz poruszył.
No to trzeba było dać inny przykład.
Nie, panie burmistrzu, ja się muszę do tego odnieść, co powiedział pan Janusz, bo ja sygnalizowałam, panie burmistrzu, i to w pierwszym roku kadencji, że się nie zgadzam z tą pulą sto pięćdziesiąt tysięcy.
Ja też się z nią nie zgadzam.
Ale panie burmistrzu, proszę mi dać skończyć, bo przejęłam osiedle bardzo zaniedbane i tych pieniędzy mi jest potrzebne bardzo dużo i nie na fanaberię, tylko na gaszenie pożarów, jak ja mówię. Na dostosowanie ulicy do możliwości korzystania z niej, żeby suchą nogą można było wejść do domu. Pan pamięta, panie burmistrzu, z osiedla Zgody, jak przychodziły panie, jak płakały, że dzieci nie mogą wejść do budynku.
Doskonale, panie burmistrzu.
I siedzący tutaj pan yy, chodził po, skakaliśmy po kamieniach, po, po, po czym pan Janusz zresztą to fotografował. Yy, Panie burmistrzu, sto pięćdziesiąt tysięcy to nie ja wymyśliłam, nie wiem, kto to wymyślał, ale to jest bez sensu. Potwierdzam to i powiem to dziesiątki i setki razy. To jest bez sensu.
Ale proszę pana, no proszę zastanowić się, jak można zlokalizować to wszystko, co pan mówi, w pasie drogowym szerokości sześciu metrów.
Ale o czym to wszystko to jest tylko mówimy o
No panie burmistrzu, no wykopać rów.
No ale...
odwodnieniu.
Panie burmistrzu, wykopać rów, ja jako radny, bo jestem laikiem, nie znam się na tym, tak?
Wykopać rów w tej ulicy, położyć rurę, zasypać rurę drenażową.
Położyć rurę
To nie trzeba być żadnym inżynierem.
Prosty przykład.
Jest
Czy są szanse, a jeśli tak, to kiedy, na realizację drugiego etapu odwodnienia ulicy Zgody, dotyczącego ulicy Piekarskiej?
Proszę Pani, jeżeli już realizację to trzeciego etapu, bo my żeśmy już dwa etapy wykonali.
Dobrze, nie, nie, to nie chodzi o nazewnictwo, niech się nazywa i pięćdziesiąty etap, ale dotyczył naszej ulicy.
Natomiast czy się wycofuję, czy krążę, nie chciałbym w tym momencie, proszę Pani, odpowiadać nieprawdy, mówić nieprawdy. Nie mam w tym momencie najmniejszego pojęcia. Musimy siąść przed mapami. Proszę Pani, ja nie mam pamięci fotograficznej, żeby wiedzieć, co,
To, proszę pana, ale to
Ale nie chcecie się spotkać?
co trzeba uczynić i jaki to jest
Nie chcecie się
bardzo
zakres.
spotkać?
chętnie, bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Bo Pani...
No to no jaki problem?
No, no, no.
To umówmy się na jakąś datę, nawet teraz uzgodnić.